10 kwietnia 2010 roku. Katastrofa smoleńska. Ginie prezydent Lech Kaczyński i 95 innych przedstawicieli państwa. Zgodnie z konstytucją obowiązki głowy państwa przejmuje marszałek Sejmu Bronisław Komorowski. Ogłasza przyspieszone wybory i sam je wygrywa. Platforma Obywatelska zyskuje pełnię władzy. Rząd i prezydentura w jednych rękach. W ciągu kilku tygodni obsadza kluczowe stanowiska. Prezesem Narodowego Banku Polskiego zostaje Marek Belka, ale zyskuje nie tylko Platforma. Prawo i Sprawiedliwość z Jarosławem Kaczyńskim na czele notuje skok w sondażach z 20 do ponad 30%. Tygodnik Polityka donosi o setkach nowych członków wstępujących do PiS na fali współczucia. Choć Kaczyński przegrywa wybory prezydenckie z Komorowskim, Smoleńsk staje się fundamentem nowego mitu. 5 lat później PiS zdobywa pełnię władzy. Tym razem już bez oporu. Krótko po tragedii poprawiają się też relacje z Rosją. W sondażu CBOS z maja 2010 roku aż 29% Polaków ocenia je pozytywnie. To trzykrotny wzrost w porównaniu do stanu sprzed katastrofy. Oficjalne raporty, zarówno rosyjski MAK, jak i polski PKBWL, wskazują na błąd załogi i fatalną pogodę. Hipoteza zamachu nie została potwierdzona, ale też nigdy jednoznacznie wykluczona. Kto zyskał na śmierci Lecha Kaczyńskiego? Platforma Obywatelska zyskała władzę. PiS zyskało symbol i trwałe poparcie. Rosja chwilowe ocieplenie wizerunku. To nie teoria spiskowa. To bilans polityczny jednego z najważniejszych wydarzeń we współczesnej historii Polski.